Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj nagrywam na żywo z domu. Będziemy nagrywać jak może jutro lub pojutrze. Będę miała przemeblowanie w pokoju. Patrzcie. Widzicie tutaj? Nie to tylko. Nie tu. Widzicie właśnie tutaj o tą półkę. Poczekajcie, tu mam bardziej. Widzicie to? Te schodki, nie? Te schodki może przestawimy tutaj koło mojego łóżka. Tutaj tak w rządku. I tą szafkę. O, tą. Przestawimy tam. O, gdzie jest tam ta szafka? Tą szafkę tu. I może ten domek. Gdzie ten domek? O. Ten domek może pójdzie na sprzedaż. Ale ta toaletka na pewno idzie na sprzedaż. O, ta toaletka idzie na sprzedaż. No. Szafa będzie miała inny kolor. Tylko zostanie tu, gdzie jest. Hop. A szafa gdzie to jest tu? To będzie miała inny kolor. No. I będzie tak, że na przykład tutaj będę miała całą pustą ścianę, tylko tu będzie biurko i szafa. I kaloryfer. Tu nie będę miała pustej ściany, wciąż coś będzie. A tu też nie będę miała pustej, ale będę miała trochę mniej rzeczy. I no, Filip, no, nic.
Musisz to od nowa nagrać, bo nie chcę, żeby mnie było na tym filmiku, okej?
Filip, no i jeszcze tutaj mam tu biurko. No, przepraszam, to mój brat, ale trochę przeszkadza.
Słyszysz?
Filip, ale wyjdziesz?
Dobra, ale nagrasz to od początku.
No poczekaj. Filip! Filip!
Wyjdę, ale nagrasz to od początku, bo nie chcę, żebym na tym był.
Filip!
Dobra, ale od początku nagraj. Się obraziłam, bo nie chciałam.